Nowość. Dachówki BRAAS dostępne w technologii Termo Comfort to przełomowe rozwiązanie, które łączy klasyczną estetykę z nowoczesnymi standardami energooszczędności. Specjalna warstwa Termo Comfort odbijająca promieniowanie słoneczne znacząco ogranicza nagrzewanie się dachu, co przekłada się na niższą temperaturę w pomieszczeniach latem i mniejsze zużycie klimatyzacji. Zimą z kolei dachówka pomaga utrzymać ciepło wewnątrz budynku, co wpływa na obniżenie kosztów ogrzewania. To doskonały wybór dla inwestorów, którzy cenią komfort, estetykę i nowoczesne rozwiązania technologiczne. Jak działa TermoComfort? TermoComfort to nowoczesne rozwiązanie dla tych, którzy szukają skutecznej ochrony przed nadmiernym nagrzewaniem się dachu. Dzięki innowacyjnej powłoce z blokadą promieniowania podczerwonego dachówka odbija znaczną część promieni słonecznych, zmniejszając ilość pochłanianego ciepła. Promieniowanie podczerwone to główne źródło energii cieplnej pochodzącej ze słońca. TermoComfort minimalizuje jego absorpcję, dzięki czemu dach nagrzewa się wolniej, a temperatura poddasza znacząco się obniża. Komfort i trwałość dachu na lata. Dach to nie tylko konstrukcja. To solidna ochrona Twojego domu i rodziny. To właśnie on zabezpiecza to, co najważniejsze. Twój codzienny komfort i poczucie bezpieczeństwa. Wybierając trwałe pokrycie dachowe, inwestujesz w spokojną przyszłość.